Ja bez żadnego trybu, bo pisałem swego czasu o Smoleńsku, miałem swoje teorie, niektóre ciekawe, jakiś tam filmik zrobiłem. Od tego czasu pozmieniało się w mojej głowie i nie wiem, czy mam rację, ale teraz myślę o tym inaczej, z tego co teraz się dowiedziałem, już więcej lat w tym działając. Gdyby obstawić, kto był odpowiedzialny za Smoleńsk, to można by zrobić takie podium. Na pierwszym miejscu Niemcy, na drugim Francja, na trzecim Polacy. I to były składy. Generalnie taka no, swego rodzaju czystka zachodniego przemysłu oraz, oraz wewnętrzna w Polsce walka o władzę. No jak widzimy po tym, co się stało, reszta przemysłu, pozostałe gałęzie były wyprzedawane, więc to by nawet potwierdzało to, co się stało, te moje informacje, te dane, nowe dane.
Ktoś mi powiedział, że to już trzysta razy było. Stany Zjednoczone, to wszystko, ta cywilizacja, że to już było trzysta, trzysta razy, ale za każdym razem musieli robić albo powódź, albo powódź bło, bło, błotną, sorry, bo mam zęby nowe. Powódź błotną, żeby to zniszczyć, kiedy ludzie wynajdowali <clears throat> urządzenia zmuszające innych ludzi, przejmujące ich umysły, elektroniczne urządzenia, <clears throat> które robiły z innych ludzi zombie. Wtedy trzeba było kończyć cywilizację. Musieli kończyć ci, co nas hodują. Tutaj tych ludzi.
Kiedy cieszymy się z sukcesów odniesionych w rywalizacji z wrogiem, z przeciwnikiem, z tego, jak udało się innych pokonać, ogłupić, uszkodzić, coś im zrobić. Kiedy robimy sobie nawet bale i wręczamy dyplomy z tych okazji. Obojętnie jakiej jesteśmy narodowości, czy Niemcami, Rosjanami, Austriakami, Finami, a może Amerykanami, to pamiętajmy. Let's have that in mind, that no one never has proved that there are more than three thousand two hundred different beings in this world here. Moreover, to be honest, no one never, no one never has no, has never proved that there is more than one person in this world, in this area of nature, right?
Wróciłem do domu, miało być dobrze, <clears throat> ale nie było dobrze, bo były nerwy, brzydkie słowa. Myślę, zapalę sobie, chociaż był plan, żeby nie palić, żeby właśnie odstawić nawet marihuanę i po prostu na trzeźwości zmienić ten świat na lepszy. Od siebie poczynając i swojej krainy. No ale wyszło inaczej. Były te nerwy, zapaliłem, położyłem się tu na tapczanie, zamyśliłem i myślami dosyć szybko doszedłem do takiego mafioza. Czy ja go sobie wymyśliłem, czy on istnieje naprawdę, to nie jest istotne dla filmu. Ale w tych moich rozmyślaniach ten mafioso co tydzień robi coś niebe- potencjalnie niebezpiecznego i nie chce narażać sam siebie, więc używa swojego własnego klona na tą misję, na, to, na tą czynność. Bierze klona, a potem przez resztę tygodnia klon zazwyczaj odpoczywa. Jest w stanie hibernacji, bo mafioso chodzi w swoim ciele, żeby tak, no wiadomo, żyć, trochę pożyć. I teraz, czy, czy tak powinien czynić? Co gdybym ja go spotkał, co bym go zapytał? I wymyśliłem taki wywiad z mafiozem, ale zobaczcie, mafiozo nie przyszedł. Może lepiej dla niego, może lepiej dla mnie. Ale w takim razie zbuduję rekonstrukcję graficzną, żeby zadać pewne pytanie. Sobota popołudnie. Nie jestem w Miami, nie bawię się w klubie z, z pięknymi kobietami i gangsterami. Tu w kąciku z bokola, obok mojego sprzętu do wiązania się. Oglądam sobie zdjęcia, które nie mogę pokazać bez y, namysłu. Ale wstaję, wstaję właśnie ku, ku czemuś niezwykłemu, ku czemuś, co przybyłem dokonać. I między innymi teraz wytłumaczę, że gdyby był taki mafiozo, a może jest, który tak by skazywał swojego klona na życie w hibernacji, życie jako warzywo, że tylko raz na tydzień byłby przez niedługi względnie czas używany, nawet nie cały dzień, to zadałbym mu pytanie. Proszę bardzo, tu jest rekonstrukcja właśnie tego mafioza. Ech, tak go zbudowałem. I teraz mój wywiad. Usiądę koło niego.
No pokaż mi stary dowód, bo imponujesz mi, yy, imponowałeś mi, pokazałeś, pokazywałeś, jak cię szanują, jak się ciebie boją. Dawałeś do zrozumienia, ile możesz, chociaż nie chcesz. Ale proszę cię, czy mógłbyś teraz szybko pokazać mi dowód, że tamten klon, którego tak używasz tylko raz w tygodniu, że to nie jesteś ty w swojej przyszłości, ani przysz- a, yy, lub przeszłości. Bo ja widzę, masz tu ogarnięte, tak? Trzęsiesz miastem, masz posłuch, robisz co chcesz, co chcesz czasami. No ale ogarnąłeś tutaj tą czasoprzestrzeń, ten moment swojego życia, trwania, kiedy tu jesteś, żyjesz w tym ciele. Ale przecież co było przedtem? Kim byłeś przedtem? Odkąd pamiętasz, jak, ile lat przedtem masz obczajone swojego życia, zanim się narodziłeś? No powiedzmy trzynaście. Kiedy byłeś już y, poważnym gangsterem, zacząłeś interesować się wróżkami, jasnowidzeniem, y, ezoteryką, stwierdziłeś, że może ci to pomóc, zawsze byłeś taki, żeby się rozwijać i rzeczywiście, i rzeczywiście udało ci się poznać trzynaście lat swojej przeszłości, zanim urodziłeś się w tym życiu, w tej tożsamości. Ale trzynaście to nie dwieście. I wiemy obaj, że nie poznałeś swojego życia, swojego trwania, istnienia, swojej historii ani na dwieście lat wstecz, ani na dwieście lat do przodu. Tu tylko masz ogarnięte. Te, te bloki, ta wiocha, to miasteczko, tyle ogarnąłeś. Ja to wiem, dlatego rozmawiamy. Ale nie masz, nie masz dowodu, że tamten klon to nie ty. I tamten inny, co mu robiłeś krzywdę, kazałeś robić, też nie masz dowodu, że to nie ty. Więc mi to nie imponuje, te samochody, te stroje, to, to bogactwo. Nie, bardziej by mi zaimponowało, gdybyś ty miał jakikolwiek dowód, że tamten klon, któremu zgotowałeś ten los, że to nie ty.
Kiedy już się tam związałem w tym kąciku, kiedy już oglądałem przez szesnaście godzin dominujące kobiety yy, nad mężczyznami, to kiedy później jeszcze miałem pewne środki poszerzające świadomość i, i się uruchomiły moje naturalne zdolności. Naprawdę dużo się dowiedziałem. Widziałem rzeczy sprzed powstania życia tutaj, w tym świecie. Fauny, flory, ludzi. Tylko na własnej drodze można odnaleźć własne skarby, własne moce, zdolności, te chwile, które przybyło się odegrać. Podobnie na cudzej drodze znajdujemy cudze ślady, podczas gdy na własnej własne ślady. Tak samo sprawy, cudze sprawy na cudzej drodze i podobnie skarby. <clears throat> Własne skarby znajduje się idąc własną drogą. Ja znalazłem nawet wspomnienia, co było zanim pocisnęli tu ludzi, te kraje, te narodowości. <clears throat> Jabłko jem. Takich dożyliśmy czasów, że jabłko daje lepszego kopa niż napoje energetyczne ze średniej półki. Ja się pytam, czy tak zachwalali Unię Europejską? Czy taka miała być jakość produktów? A druga sprawa, chciałem nagrać taki inny film, taki mój codzienny dzień. O, rano jak wstaję, no, no coś innego nawijam, ale w czasie swojego takiego typowego dnia, żeby widzowie, kochani widzowie, którzy nigdy mnie nie opuścili, zawsze mnie wspierali, obojętnie jakie miałem schizy, kompleksy, o czym nawijałem, żeby mieli, tak poznali mnie prawdziwego. Ale, ale zaraz jak wpadłem na ten plan, to pomyślałem, e, taką trochę pipą bywam, pewnie się nie uda, nie wezmę się za to, nie pojadę specjalnie na firmę, nie, nie pójdę po, po zgodę, coś, nie, tego wszystkiego nie zrobię, będę się wstydził i tak dalej. No i rzeczywiście nic na razie nie wyszło. Chociaż minęła może doba, ale za to co innego wyszło, tą ludzkość rozkminiłem. Jak to jest, skąd wyjebało te narody, kraje. Tak, tak zauważam.
Dodam jako ciekawostkę, że nie taki był plan w ogóle. Bo plan miałem tak dalej, no żyć, żyć, pfu, jarać, czasem pożyczać pieniądze od mamy, zgrywać takiego blogera, bohatera, który się zajmuje trudnymi tematami, sam jedzie, nawet z, z własnej kieszeni. Taki był kurwa plan. Dalej zgrywać tego gościa. Wy, wyszło, zupełnie inaczej się potoczyło. Coś naprawdę odkryłem. Własnym umysłem jakby do wewnątrz, przez kurtyny jaźni, tf, druga podłoga. Znalazłem błąd w twierdzeniach, rozumowaniach, filozofiach, nawet religiach. Tak jakby, tak jakby był dawno znany wzór matematyczny, a w końcu po setkach lat ktoś znalazł, że tam jest błąd. Tak samo za pomocą swoich wizji z przyszłości i przeszłości zobaczyłem, jak wielki błąd popełnili ci, którzy budowali armię, wysyłali naprzeciw armię. Bo najpierw trzeba było udowodnić chociaż jeden, tylu uczonych, tylu mędrców na tylu dworach, tylu naukowców na tylu uniwersytetach, tylu mistyków i ani jednego dowodu, że w ogóle istnieją inni tu na tym świecie, że jest więcej niż jedna osoba. Tak, kochani, nikt tego nie udowodnił, że w ogóle tu jest więcej niż jedna osoba. Tego nie wyczytałem w żadnej książce, nie powiedział mi tego jakiś insider, nie mam źródła w tajnych projektach. Sam jestem źródłem i potrafię dobiegać przebiega umysłem. Daleko. Co prawda nie tak jak jakiś tam z filmu, jakiś, wiecie, mistyk, psy, psycho coś, co potrafi, jest jakiś problem, on się koncentruje, dociera umysłem. Nie, ja tak czasem, czasem. Czasem coś wyjdzie, o.